pytanie w szeroko rozwinięty sposób powodował, że to jeszcze bardziej się ta kula śnieżna toczy. I nawet po dzisiejszej wypowiedzi ona się dalej będzie toczyć, dopóki nie będzie tej konfrontacji i porozmawiania wspólnie.
Okej.
Także Stewart, jeśli to oglądasz, to widzimy się.
Czyli tak jak mówisz, nie
No, może będzie kiedyś konfrontacja, zobaczymy. Ale raczej wątpię. Raczej wątpię, żeby kiedykolwiek była konfrontacja, ponieważ Stewart nigdy przenigdy nie będzie chciał o tym rozmawiać, o tym konflikcie, a szkoda. Jestem ciekawy, jakby się dogadali w tej sprawie tego konfliktu ich.
masz na razie kontaktu ze Stewartem, ale chciałbyś go wznowić.
To się dzieje naturalnie w życiu każdego
Buźka, dziękuję ślicznie za 2 miesiące.
Miło tutaj się siedzi, D.
człowieka. W momencie, kiedy gdzieś coś ci nie po drodze i masz inną ideę, inny pomysł, albo zrobiłabyś to inaczej i jednak wolisz na własną rękę. Gdzieś tam te takie relacje niektóre się unikają, znikają. Jestem pewien, że masz takie przykłady, że z kimś ci się urwał kontakt z jakichś tam powodów. Nie dlatego, że się nienawidzicie albo że się pobiliście czy coś, nie?
Tak, czasami naturalnych po prostu.
Tylko dlatego, że po prostu życie cię poprowadziło w tamtym kierunku, a akurat tą osobę, z którą kiedyś miałeś kontakt, poprowadziło w tamtym
Zajec, dziękuję ślicznie za Prima, pozdrawiam.
kierunku. Nic z tym nie zrobisz.
Zdecydowanie tak. A czy miewasz takie momenty, że sobie myślisz, kurczę, on mnie zaraz przebije, albo ten jest, wiesz, ten ma fajniejsze filmy, albo ten ma content.
Miałem tak. Mhm.
Kurde, a ja teraz nie mam pomysłów na filmy. Wiesz, jak to u Ciebie wygląda?
Miałem tak w momencie, kiedy ścigaliśmy
Stewart prawie o tym powiedział na mniej więcej kiedyś, nie wiem, czy pamiętam, wiem, powstrzymał się. Chciał powiedzieć, ale się powstrzymał, bo powiedział, że nie chce rozdrapywać i nie chce tego dotykać ponownie.
się ze Stewartem i Blowkiem w trójkę. My wszyscy wywodziliśmy się z tego Minecrafta, o którym wcześniej wspomnieliśmy, z bardzo starych czasów, nagrywając filmiki z gier komputerowych.
Mhm.
Potem jak zaczęliśmy przechodzić w lifestyle, wszyscy, ale w swoim kierunku, bo każdy w innym mieście, wtedy jeszcze niepełnoletni,
Witok, dziękuję ślicznie za Prima. Czy ja wiem, o co chodzi? Wiem, o co chodzi. Nie znam dokładnych szczegółów i nie znam strony Reziego, znam stronę Stewarta i nie powiem wam, o co chodzi. Wy go powstrzymaliście, on chciał powiedzieć. O kurde, nie pamiętam nawet.
więc nie było możliwości na nie wiadomo jakie działania w swoim życiu. I to spowodowało, że poszliśmy w tych różnych kierunkach, robiąc podobny content, czyli lifestyle.
Okej.
To spowodowało, że każdy idąc w swoim
Kondi, dziękuję ślicznie za Prima. I Karigoda, dziękuję ślicznie za 2 miesiące. O, Karigoda, musimy wrócić do Winterka wspólnego. O mój Boże, prawda!
Mandziula, przypominam, że w grudniu 2020 roku obiecałeś mi Project Winter.
Prawda! O Jezu, prawda, Karigoda, będziemy musieli.
A widzowie czekają i są uzbrojeni Karigos.
Widzowie czekają, czekają.
kierunku, ale jednak będąc rówieśnikiem, gdzieś tam naturalnie i bardzo zdrowo rywalizowaliśmy ze sobą i były takie momenty, że się ścigaliśmy, nie? Że tam gdzieś tam rzeczywiście śledziliśmy się nawzajem, jestem pewien, że chłopaki również i to powodowało, że te napięcie jakieś mogło tam istnieć, ale jestem pewien, że na pewno z mojej strony naturalne i takie boostujące do pracy.
Wiktor raczej chyba nie.
Nie?
Ale to musiało być mega ekscytujące, bo wiesz, to właśnie było największym motywatorem.
To dawało ci kopa. Tak, tak. No to był wyścig, to był
Dobra. To były chyba wszystkie pytania, jakie mnie interesowały.